O Płaszowska, Matko Boża, przenajdroższy skarbie nasz, pośród nocy Tyś jak zorza nad swym.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
Gromadzimy się pod przewodnictwem naszego pasterza, Jego Ekscelencja księdza arcybiskupa Marka. Witamy Cię gorąco, a ponieważ jesteśmy rodziną, a Matka Boża Płaszowska, Matka Błogosławionego Macierzyństwa szczególnie ukochała sobie rodziny, chcemy, by to przywitanie wyraziła rodzina naszej parafii.
Człowiek wierzący to ktoś, kto wie, że Bóg jest nad nim. To ktoś, kto Boga wielbi i czci i w nim pokłada całą swoją ufność. A ponieważ Maryja powiedziała: oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego, pokazuje nie tylko siebie jako wzór zaufania bezgranicznego wobec Boga, ale także jako gotowość otwarcia na to wszystko, co wielkie i niezwykłe Pan Bóg chce przez nią dokonać.